Dzień dobry, dzień dobry, a w zasadzie już prawie dobry wieczór. Jesteśmy na Mazurach. Będziemy brać kolejny raz udział w Nerds on Lake. Jesteśmy po długiej podróży i teraz możemy się trochę chilloutować. Dzień drugi. Jesteśmy w Sztynorcie. W zasadzie to byliśmy tutaj już wczoraj, ale dzisiaj tak na spokojnie już nagrywam. Wczoraj był dosyć fajny dzień, ponieważ pierwszy raz, żeby tutaj przypłynąć, z załogą składałam maszt, więc było to wyzwanie. A dzisiaj zobaczymy, jak będzie. Jest piękna pogoda, więc myślę, że sobie trochę fajnie popływamy.
W ogóle nie wiem, czy to widać, ale to jest mnóstwo takich malutkich rybek.
W 1545 roku wydarzyła się w tym miejscu oto straszliwa historia.
A wypić wypijemy, jeszcze pożyjemy, za zdrowie powie śmierci na śmierć. Jeszcze nam.
Dzień chyba trzeci. Jesteśmy w Kietlicach. No i muszę przyznać, że w tym roku jest naprawdę piękna pogoda. Cisza, spokój. Ptaszki śpiewają. I powoli budzimy się do życia po wczorajszym ognisku. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie żeglowanie. Wczoraj było naprawdę super. Dobra, obejrzałam sobie poprzednie nagranie i stwierdzam, że jestem bardzo entuzjastyczna i pełna energii, więc nie wiem, robię tą dogrywkę, ale tak naprawdę chciałam tylko powiedzieć, że naprawdę jest fajnie, tylko jeszcze trochę sił brakuje. Dobra, mamy teraz przerwę obiadową. Najpierw była ładna pogoda, później wiaterek i deszczyk, a teraz tak umiarkowanie, chwila relaksu i będziemy wracać do naszego pierwszego portu. No to nasza przygoda z żeglowaniem dobiega końca. Ostatnie spojrzenie na wodę i będziemy się powoli zbierać do domu.